Szanowni Państwo, w tym budżecie, dusząc na siłę deficyt, zadowoliliście rynki finansowe kosztem niezrealizowanych potrzeb społecznych. I szczerze mówiąc, jak patrzę na tę salę, to dziwi mnie, kiedy widzę pana ministra Kowalczyka, który temu przyklaskuje, bo znałem go dotąd z nieco bardziej prospołecznej strony. Dziwię się, kiedy widzę pana posła Cymańskiego, który oddaje cześć neoliberalnemu bożkowi zerowego deficytu. Ale jak widać, funkcje ludzi zmieniają. O tym niepotrzebnym oszczędzaniu na zdrowiu, o na szkołach mówiło już wielu posłów Lewicy. Ja chcę powiedzieć o innej kwestii, skromnej, ale symbolicznej. Proszę Państwa, polscy inspektorzy pracy skarżą się na to, że mają niskie wynagrodzenia, że brakuje im pieniędzy na działanie. Nawet tam w inspekcji nie zadbaliście Państwo o porządne warunki pracy i nawet tam dzisiaj doprowadziliście do sytuacji, w której jest spór zbiorowy. Efekt jest taki, że przez te wieczne oszczędności inspekcja jest mniej sprawna i mamy w kolejnych latach, co potwierdzają statystyki, coraz więcej śmieciówek. Tymczasem w tym budżecie, proszę Państwa, wydajecie na I P N więcej pieniędzy niż na Państwową Inspekcję Pracy. Więc moje pytanie do ław ministerialnych, do ław PiSu jest bardzo proste. Jak to jest, proszę Państwa, że na zakłamywanie historii macie pieniądze, a na ochronę pracy pieniędzy nie ma? Dziękuję.